Dzień dobry Państwu, wbrew cenzurze. Ostatni program w tym roku oczywiście, bo w przyszłym też od razu zapowiem, że wejdziemy z kopyta z nowym gościem na kanale. No ale dzisiaj sobota, odpowiadamy na Państwa pytania. Mam nadzieję, jeszcze zdążymy, zanim się Państwo będziecie wybierać na zabawę sylwestrową. No i jak zwykle przy takich okazjach gościem Mateusz Piskorski, witam.
Dzień dobry, a jak nie, to obejrzycie Państwo podczas zabawy.
No tak, oczywiście, tak. Zamiast przemówienia prezydenta noworocznego można puścić wbrew cenzurze, zachęcamy. Natomiast jeszcze chciałem tylko zaprosić też na nasze inne kanały, choćby na TikToku czy na Facebooku. Znaczy nie, właściwie nie na kanały, tylko na konta naszego kanału. Ale no to już też mi się udziela, widzę, nastrój sylwestrowy. Przechodzimy do pytań. Mateusz, czytaj. Pierwsze, ja tylko jeszcze pozwolę sobie podziękować widzom, że tym razem jest pytań mało, bo ludzie mieli święta i chyba nie mieli czasu na pisanie pytań, bo wreszcie możemy zrobić w miarę krótki program. Także dziękuję i lecimy.
Piotr Wachowski pyta. Myślicie, że ambicje polityczne Prigożyna mogą sięgnąć prezydentury Federacji Rosyjskiej?
No w to akurat jakoś bardzo wątpię, jeszcze nie wiem, co Mateusz na ten temat powie, natomiast Jewgenij Prigożyn, delikatnie rzecz ujmując, jego wizerunek, no nie bardzo licuje z wizerunkiem prezydenta jakiegokolwiek państwa. On może mieć oczywiście ambicje polityczne, na pewno jakieś ma, tylko wątpię, żeby one miały taki wymiar osobisty. No z wielu też przyczyn, no przede wszystkim ze względu na jego historię. No retoryka, którą on przyjmuje, no też tak nie bardzo chyba pasuje do roli prezydenta, natomiast na pewno jego ambicje polityczne, zwłaszcza jeśli Wagnerowcy będą odnosić sukcesy podczas operacji na Ukrainie, no to mogą rosnąć. Nie wiem, Mateusz widzi Jewgenija Prigożyna jako prezydenta?
Na razie obserwatorzy twierdzą, że pod wpływem Jewgenija Prigożyna dokonywane są zmiany kadrowe w armii rosyjskiej na wyższym szczeblu dowódczym, choćby ostatnia zmiana dowodzącego grupy Zachód Armii Federacji Rosyjskiej, więc z całą pewnością jakieś wpływy swoje buduje, natomiast nie przeceniajmy też, proszę Państwa, to jest postać bardzo głośna i istotna teraz w okresie działań wojennych. Jak potoczą się jego dalsze losy, za wcześnie mówić.
Jak to mówił Kisielewski o Moczarze, to jest postać, posiedzieć bardziej niż postać. Idziemy dalej. Chris Collins. Szanowny panie doktorze Piskorski, jak pan widzi Polinę Gagarinę? Uważam, iż to jak na te czasy to Palinoczka to najpiękniejsza wokalistka świata. Ja w ogóle nie wiem, kto to jest.
To rzecz gustu jest oczywiście.
Natomiast no, o gustach się nie dyskutuje. Ja nie jestem fanem jakimś szczególnym twórczości, a to z uwagi na nieco inne gatunki muzyczne, które preferuję.
Stefan Warszawski tutaj takie bardzo długie pytanie napisał, natomiast chodzi głównie o okoliczności śmierci Kiriła Stremousowa. Czy to nie budzi u nas jakichś wątpliwości? Ja powiem ze swojej strony, że no oczywiście, że ona miała jakiś wymiar symboliczny, no bo prawda, za chwilę praktycznie po śmierci rosyjska armia ogłosiła odwrót z Chersonia, który był no, takim kluczowym miejscowością dla samego Stremousowa i w ogóle jego kariery politycznej. On przecież cały czas zapowiadał, że tego Chersonia Rosja nie odda, że on już na zawsze będzie rosyjski, że on w ogóle czuje się Rosjaninem, że Chersoń bez Bandery. To jest przecież nawet taki wywiad na kanale Myśli Polskiej, który przy okazji też Państwu polecam. Mamy do czynienia, znaczy mieliśmy do czynienia właśnie z takim wywiadem i to w języku polskim, bo Stremousow był polskojęzyczny. Ten wywiad cały czas można obejrzeć na kanale Myśli Polskiej. Natomiast no, tutaj więcej jest pytań niż odpowiedzi, prawda? No bo wiemy tylko, że tam miał miejsce wypadek samochodowy, w którym Stremousow miał zginąć, ale takich jakichś większych szczegółów to chyba nikt nie podał. No i nie wiem, czy no w najbliższym chyba czasie to wątpię, żebyśmy o czymś takim mogli się więcej dowiedzieć.
Żałujemy bardzo Kiriła Stremousowa. Pod koniec, w ostatnich dniach grudnia obchodziłby 46. urodziny i niestety ich nie doczekał. No a cóż, ja myślę, że w takich czasach, w takich warunkach i w takich miejscach zawsze będą pojawiały się wątpliwości i znaki zapytania dotyczące okoliczności każdej śmierci, każdego wypadku, a już szczególnie wypadku i śmierci osoby takiej jak on.
Idziemy dalej.
Belzebub Dedub. A jak kwestia odpowiedzialności karnej Prigożyna i jego najemników? Kodeks karny Federacji Rosyjskiej swoje, reżimowe grube ryby swoje?
A to jest podwójna kwestia, bo tutaj mamy z jednej strony to znaczy pytanie o to, jakie są możliwości prawne, skoro Prigożyn potrafi obiecać na przykład amnestię, prawda? Po pół roku odsłużenia w grupie Wagnera on obiecuje amnestię. Przecież wiadomo, że Prigożyn nie może amnestii nikomu tak naprawdę podpisać, że to jest prerogatywa władz rosyjskich, chyba nawet prezydenta w tym wypadku. To jest ta pierwsza kwestia, więc tutaj możemy mówić na pewno o wpływie na prawodawstwo. No a druga kwestia to jest odpowiedzialność, ewentualna odpowiedzialność karna za czyny, no, które wykonuje grupa Wagnera. No bo to nie jest oficjalnie część armii rosyjskiej, prawda? To znaczy, jeżeli operuje gdzieś poza granicami Federacji Rosyjskiej, no to teoretycznie powinna podlegać kodeksom karnym krajów, w których operuje. No tyle tylko, że wiecie Państwo, jak to jest w praktyce. Znaczy, tam, gdzie się zaczyna wojna, to już kończy się prawo. Znaczy, no, gdyby gdzieś miało obowiązywać prawo, nie wiem, porozumienia pisemne, niepisemne, no to nie musiałoby dojść do użycia siły militarnej, więc ja nie wiem, czy w ogóle ta kwestia jest, że tak powiem, godna rozpatrzenia no, w kontekście obecnych wydarzeń.
Sam Jewgenij Prigożyn poinformował ostatnio, że były działania sprawdzające prokuratury rosyjskiej w stosunku do grupy Wagnera i nie zakończyły się one postawieniem żadnych zarzutów.
<laughs> Bardzo rzeczywiście ciekawe. Wyczerpałeś, rozumiem, kwestię.
No, a przyłączam się do Twojego głosu czy opinii. Każde państwo będące w stanie wojny, nawet jeśli nie de jure, bo de jure nie mamy żadnej wojny, jak wiemy, ani ze strony ukraińskiej zresztą też, ani rosyjskiej, ale będące w takim de facto stanie wojny, jak obecnie Federacja Rosyjska, przekształca się w państwo stanu wyjątkowego.
No tak.
I to jest ogólna prawidłowość dotycząca wszystkich tego rodzaju dużych konfliktów, konfliktów na dużą skalę.
No, jak przemawiają armaty, to są głośniejsze niż adwokaci. Slaw C5. Witam, witryna internetowa prezydenta Dudy we wpisie Polityka zagraniczna Andrzeja Dudy podaje. Z Ukrainą planowane jest zawarcie nowego traktatu o dobrym sąsiedztwie. Jakub Kumoch przypomniał, że zdaniem prezydenta polsko-ukraiński traktat mógłby być wzorowany na układzie, który w 1963 roku zawarły Francja i Niemcy. No właśnie, a co ów traktat mógłby zawierać i co mógłby oznaczać dla Polski? Przypomnę tylko, że owocami traktatu elizejskiego z 1963 roku było utworzenie szkół niemiecko-francuskich, współpracy politycznej i utworzenie wspólnej brygady wojskowej.
No, nie wiemy, to trzeba pytać, co autor miał na myśli, czy to miałoby być rzeczywiście w takiej formule jak traktat niemiecko-francuski, to po pierwsze. Po drugie, trzeba też zapytać się i autora, ale też autor na to pytanie nawet nie będzie w stanie odpowiedzieć, z kim, kiedy i w jaki sposób taki traktat mógłby być zawierany. Z bardzo prostej przyczyny. No, państwo ukraińskie, teraz mówienie o jakimkolwiek traktacie, jakichkolwiek regulacjach stosunków bilateralnych polsko-ukraińskich jest nie na miejscu i nie na czasie, bo nie wiemy, czy państwo ukraińskie będzie istnieć w takim stanie, jak istnieje, więc to jest z całą pewnością no, zbyt dalekie wybieganie w przód, natomiast jak rozumiem, to jest jakieś oświadczenie woli ułożenia specjalnych stosunków między Polską a Ukrainą.
Tak.
No, właściwie to by było usankcjonowanie faktów, no bo już dzisiaj, jak doskonale wiemy, różne organy, na przykład państwa ukraińskiego, ściśle koordynują swoje działania z organami państwa polskiego wobec obywateli i państw trzecich, i Ukrainy, i Polski. Więc mamy daleko posuniętą faktyczną integrację działań.
Czy będzie to w jakiś tam sposób usankcjonowane bliżej? Nie wiemy. Oczywiście odpowiedź na to pytanie to nie tylko pytanie do autora tych słów przytaczanych przez naszego widza, ale również do właśnie tych, którzy radzą, instruują, sugerują Pałacowi Prezydenckiemu w Polsce różne rozwiązania.
Do patrona. Natomiast no to na pewno może budzić obawy, bo ja rozumiem, że do tego też zmierza to pytanie o tą tak zwaną Unię Polsko-Ukraińską, Pol-Ukre, czy jak to tam sobie, czy Ukropol, jak to tam niektórzy nazywają. No i rzeczywiście, jak ja czytam tego rodzaju oświadczenia, no to chociaż tu znowu wrócę do tego, co powiedziałem poprzednio, że no jak strzelają armaty, to naprawdę te porozumienia na papierze to mają niewiele wspólnego z rzeczywistością.
No mnie bardziej mogą nas na tą chwilę niepokoić różnego rodzaju spekulacje i doniesienia, w tym choćby ostatnio najistotniejszej gazety, najstarszej i najistotniejszej gazety tureckiej, Cumhuriyet, która twierdzi, że Polska jest wciągana aktualnie do bezpośredniego udziału w wojnie na Ukrainie przez Stany Zjednoczone. Nie wiemy, czy wiarygodne są źródła oczywiście dziennikarza tureckiego, no ale coraz częściej takie głosy, i to nie w prasie rosyjskiej, która może to, w mediach rosyjskich, które mogą to rozgrywać propagandowo, zresztą to robiły w ramach działań informacyjnych czy dezinformacyjnych, natomiast w prasie również innych krajów, państw trzecich.
No ja jestem pod wrażeniem, że Mateusz Piskorski wie, jaka gazeta jest najstarsza w Turcji. Pewnie Państwo też. Idziemy dalej. Piotr Sułecki pyta...
W Polsce myśl polska, przypomnę.
A, no tak. <laughs> Piotr Sułecki pytanie. 15-16 listopada 2022 rok na indonezyjskiej wyspie Bali odbyło się spotkanie liderów G20. Jak można przeczytać w internecie, wydany komunikat końcowy wieszczy dla nas koniec świata, tego, który znamy. Czy mogą coś panowie powiedzieć na ten temat? Może oddzielny program? Ja myślę, że chyba oddzielny program będzie trzeba zrobić, co?
No zdecydowanie co do wszystkich tych przekształceń, natomiast to, że ktoś coś deklaruje na poszczególnych szczytach możnych tego świata, tak to nazwijmy, to może być tylko i wyłącznie usankcjonowanie, czy właściwie potwierdzenie tego, że odbywają się na naszych oczach pewne procesy. Stwierdzenie o tym, że następuje koniec świata, który znamy, jest jak najbardziej oczywiste, jest dość banalne nawet, ja bym stwierdził. I to nawet nie od 24 lutego mijającego dzisiaj roku, ale od dłuższego czasu, co miało choćby związek z pandemią i lockdownami, wszelkiego rodzaju działaniami zmierzającymi do ograniczenia praw obywatelskich, czy nowego umocowania człowieka w ramach specyficznie rozumianej biopolityki, końca liberalizmu rozumianego w taki sposób, jak był rozumiany przez kilkadziesiąt ostatnich lat na tak zwanym Zachodzie. Wielu, wielu innych zjawisk dużo szerszych, więc to, że wszystko przyspieszyło i że świat w dotychczasowym kształcie się kończy, jest czymś w miarę oczywistym, to jest po prostu konstatacja faktu. Pytanie tylko, jak szybko pewne procesy nastąpią. Sądząc po aktualnym turbo przyspieszeniu, z którym mamy do czynienia, to może to być naprawdę zmiana dużo szybsza niż te, które wcześniej obserwowaliśmy w historii, kiedy rodziły się nowe modele, nowe kształty, nowe systemy i te międzynarodowe, i te wewnętrzne, ustrojowe.
Idziemy dalej.
Szymon Januszka, Panie Jankowski, bardzo proszę o źródła wiedzy o religii sprzed katolicyzmu w Polsce.
No otóż, panie Szymonie, oczywiście takich źródeł nie ma. Natomiast no, wszystkie takie źródła są odtwarzane, prawda?
No ale ja protestuję stanowczo, protestuję, chociaż pytanie było do Tomka.
To znaczy, a no proszę, proszę.
Otóż
Proszę, jak Mateusz zna źródła, to poleci.
źródła wiedzy na temat religii słowiańskiej, która funkcjonowała w Polsce, są niezwykle liczne i no to są oczywiście prace polskich uczonych, wybitnych.
No ale to wtórne. No, do tego zmierzam.
Aleksandra Brücknera choćby, to ja podaję tutaj jeden z wielu przykładów, Henryka Łowmiańskiego, to są profesorowie publikujący swoje prace jeszcze w wieku XX, już dziś niestety nie żyjący, ale mamy też kilku aktualnie zajmujących się tą problematyką uczonych, nawet nie kilku, a więcej. Więc to oczywiście bazowanie na źródłach etnograficznych, na źródłach archeologicznych, na różnego rodzaju przekazach, ale także na fenomenalnych do dzisiaj pracach klasyków zajmujących się religiami indoeuropejskimi szerzej już spoza naszego kraju, a mianowicie tylko przykłady Georges Dumézil, Mircea Eliade, kilku jeszcze innych naprawdę wybitnych uczonych i znawców religii przedchrześcijańskich.
No.
Więc my mamy do czego sięgać. To nie jest tak, że cywilizacja słowiańska, która operowała w drewnie, nie pozostawiła po sobie już zupełnie żadnych śladów, prawda?
Nie, tu chodzi o coś innego. Tu bardziej chodzi o to, że chrystianizacja, model chrystianizacji przyjęty na ziemiach słowiańskich był na tyle brutalny, że nawet doprowadził do tego, że nie mamy aż tak wielu pierwotnych źródeł, jak na przykład, nie wiem, mogą patrzeć w Europie Zachodniej, albo nie wiem, Skandynawii, prawda? Nie przetrwało tego tyle.
No nie. A to główna teza, Tomku, jest właśnie następująca.
To bardziej o to chodzi.
Myśmy byli kulturą produkującą artefakty sakralne, czyli przedmioty święte w drewnie. Dlatego one nie przetrwały. To jest jedna z głównych tez stawianych przez archeologów i historyków. Natomiast kultura na przykład nordycka, o której wspomniałeś, skandynawska, była kulturą kamienia, to po pierwsze, i dzięki temu na przykład zachowały się przekazy w postaci pisma runicznego. U nas podobno według niektórych historyków analogiczne czy podobne do pisma runicznego formy alfabetu również funkcjonowały w obszarze kultury słowiańskiej, ale nie zostały zachowane właśnie z uwagi na to, że byliśmy kulturą drewna. No,
To ciekawa koncepcja w ogóle.
mówimy o Nordykach, teraz, mówimy o Półwyspie Skandynawskim przykładowo, ale przypomnijmy, że również dzięki temu, że kultura i artefakty oparte były na kamieniu, przetrwały też liczne informacje czy źródła, przedmioty dotyczące kultury celtyckiej.
Mhm.
Ja już nie mówię o kulturach klasycznych śródziemnomorskich, gdzie tego, jak wszyscy Państwo wiecie, jest pełno.
No tak.
Dzięki czemu? Dzięki temu, że były to kultury kamienia. I to niełupanego.
No, tej koncepcji nie znałem, dość ciekawe. Ale dobra, okej. Zbiorczo mamy propozycję od widzów, żeby zrobić programy na temat Izraela, Kuby, Korei Północnej. No to ja odpowiem, proszę Państwa, w nadchodzącym roku proszę nam po prostu życzyć wytrwałości, bo myślę, że na każdą propozycję odpowiemy w ten sposób, że zrobimy taki program. Natomiast to też nie jest tak, że my z marszu te programy robimy, bo proszę mi wierzyć, że źródła, choćby nawet teraz, jak robiliśmy z Ronaldem Laseckim program o Peru, to ja musiałem w ogóle sięgnąć gdzieś tam w swojej pamięci do języka hiszpańskiego, bo trudno jest znaleźć wiarygodne źródła, a z tym hiszpańskim nie miałem do czynienia parę lat, więc no, to nie jest kwestia, którą możemy przygotować w godzinę, prawda? Proszę nam dać czas i myślę, że także w odniesieniu do aktualnych wydarzeń będziemy na temat takich krajów, regionów, prawda, też programy robić.
No ale proszę docenić, od paru lat Tomek nie miał do czynienia, ja natomiast nie miałem do czynienia i przyznaję otwarcie nigdy.
No dlatego nie było cię na programie o Peru i był Ronald Lasecki.
To jest ta przewaga. No właśnie.
<laughs> No w każdym razie, no to tyle, jeśli chodzi o pytania, ale jeszcze ostatnia kwestia, no to życzenia noworoczne, proszę Państwa. Przede wszystkim życzę oczywiście szampańskiej zabawy sylwestrowej, ale już tak bardziej, powiedzmy globalnie, życzmy sobie, żeby przynajmniej nie zmniejszyła się strefa wolności słowa w Polsce w roku 2023. Coś byś dodał?
I żeby ten mijający rok 2022 przyniósł nam co najwyżej kaca, a nie kolejne etapy szaleństwa, w które wciągani jesteśmy nie z naszej woli.
Dokładnie tak, to pod tym też się mogę podpisać. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym roku. Zapraszam na następny rok. Już jutro kolejny program z serii Na Zdrowy Rozum. Moim Państwa gościem był Mateusz Piskorski
Dziękuję bardzo. Najlepszego w nowym roku.
i żegna się z Państwem Tomasz Jankowski. Do zobaczenia już właśnie w nowym roku.